They say to run when it all goes dark, but
Siemaneczko, moi drodzy, witam was ja, czyli JAGO Vlog. W kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj przejedziemy się tam, gdzie byliśmy ostatnio, ale zapomnieliśmy kartę pamięci. Na nasze nieszczęście, szczęście udało się dzisiaj zgadać z chłopakami, dlatego jedziemy, moi drodzy, popalać blastera. I może nagramy jeszcze fajny odcineczek, zobaczymy. Także zapraszam do oglądania.
Tam coś.
<laughs> No.
Idę na kanapę zasiąść.
Siadaj.
They say to run when it all goes dark, but I know where I'm gonna be. Next to the girl with a broken heart and a temper like the falling leaves. I'm so happy, I'm nothing without you. My music, it needs you, and I do. I breathe you. Tragic erases the look on their faces when they thought they'd break us. We were ready for the earthquake.
No.
Idę na kanapę zasiąść.
Siadaj.
They say to run when it all goes dark, but I know where I'm gonna be.
I'm gonna be next to the girl who can take my heart and fulfill my every fantasy.
Na razie musimy go zagrzać. Moi drodzy, to jest miejscóweczka, którą możecie znać z wielu innych odcineczków, bo tu już często byliśmy. Natomiast tym szatanem mało razy. Taki dołeczek fajny. Ktoś kiedyś pewnie piasek wybierał i widzicie. O! No powiem wam, że zdygałem się. Dajmy sobie go na luz. A, się zakopało bestia. <laughs> Widzicie, grunt to dobrze zacząć. Trzeba go wypłać z tego piochu. <laughs> Tu też chyba opona jest średnia już. Czekajcie. Ciut większy rozpęd. Ej Boże. Ale zaraz powinno powinno iść. Jezu. Dobra. <laughs> Wyraz. Co no? Ostatnio się Braster wdrapał pod te góreczki. A dzisiaj co mu dolega? Boże. <laughs> Ostatnio było weselej. To ostatnio coś lepiej jeździł. A dzisiaj ja widzisz. Dobra, może stąd pójdzie. Ja pierdykam. To jest bardziej męczące jak na krosie.
Ja pierdycham, no nie mam siły do niego. Jeżeli on tak będzie pod tę góreczkę wjeżdżał. <laughs> Dzięki. Moi drodzy, wniosek taki, że blasterem trzeba jeździć szybko. Też opona zawiodła. Oh, moi drodzy, piękna niedziela dzisiaj. Oj. Oj. Jesus, męczący sport. Koleżka wariacik. No, to już jedzie fajnie. To jest T trzysta i Husqvarna. Nie na gaźniku, tylko na wtrysku. Piękna sprawa. I on sobie też pojeździć chce. <laughs> Dobrze idzie. <laughs> Jest demon. Ale ostatnio wjeżdżę pod te górki, a dzisiaj coś mu się już nie chce. O.
Już oponę paliłeś, to już nie ma czym.
O. Moi drodzy, że tak powiem, nie odpuszczę Blasterowi tej góreczki dzisiaj. Ona musi być zaatakowana. A ogólnie muszę się pochwalić, bo jest fajny temat. Moi drodzy, wiem, że sporo z was tutaj lubi Simsonko mojego. A jak lepiej baki karbonowe teraz. Jak ktoś jest zainteresowany czymś takim, to zapraszam na jego karbon link w Instagramie. Jak ktoś chce śledzić tego typu rzeczy.
<laughs> Jedziemy się na las przejechać. Po tych dołeczkach zobaczymy, co się dzieje. O, moi drodzy. <laughs> To nie jest nakłada takie hopi siup, jakby się wam mogło wydawać. O, Jesus. Naprawdę, ja mega szanuję ludzi, co tak no pierdzielają kładami, wiecie, po torach i tak dalej. Bo ja wiem, jakie to jest trudne i ciężkie. No widzicie, po takich dołach, jak to przelecieć kładem na dwóch kołach. No normalnie mam ciężko. Co dopiero takim bydlakiem szybkim. A tu jest fajnie, tam jest strona mi się podoba. Nie ma nikogo, nie ma nikogo. Spróbujmy sobie te dołeczki popodjeżdżać. Widzicie, blaster tylko jemu trzeba ogumienie dobre. Tak to blaster jest porządnym koziszem. Tu jakaś góreczka. No widzicie, jak to wchodzi, to nie ma z tym problemu. Tylko jemu potrzeba po prostu się rozpędzić. Bo mam kiepską gumę. Się to jest, moi drodzy, w kładach, że tu trzeba planować po prostu <laughs> te jazdki. No widzicie. Lepsza guma i do niego jest takie pitu pitu. Tu też coś mamy. Przejdźmy się tędy. Widzicie, to jest normalne dwieście C C w dwa T i fajnie się tym jeździ. Tylko że mówię, ja bym opony na nowe zapodał i te kanapy obszył, bo jest śliska. Jak się w spodniach jeździ tych crossowych enduro, to naprawdę ta dupa w tym lata. Zmieszczę się tędy? A tędy pojedziemy. Tędy nie jechałem. To chyba mało uczęszczana droga, bo coś ich tak wygląda na nieskatowaną. No i co, próbujemy góreczkę jeszcze raz.
A myślałem, że znowu cię będę tam ratować.
Co? Gdzie? A, to tak! Ciepła dziewczyna. Nie, wpis on by... To jest dobry, fajny kłas. Tylko wpis te opony by tu inne zapodał. Tak to byłby sztos, petarda.
Nie ryję.
No, tylko wiesz, on też... No, to lepsze gumy wiesz, bo mówię, że on takie moc, on jest lekki. Tak to może... No to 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 no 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 właśnie no.
Żeby się tylko nie rozbiegał.
Nie, to nie ten. Tamten, tamten był gorszy.